Zapraszam Stefan Kawalec. Zapraszam serdecznie.
Zapraszamy, sześć minut.
Czas start.
Dzień dobry Państwu. Jest tak, że <clears throat> korzyści z wejścia do strefy euro są oczywiste, każdy je rozumie. Dlatego, że posiadanie własnej waluty łączy się z tym, że są, trzeba mieć różne waluty, zmieniają się kursy, jest ryzyko zmiany kursu. To rozumią, rozumieją ludzie, którzy podróżują po Europie, to rozumieją przedsiębiorcy. Znacznie jakby mniej oczywiste jest to, jakie są korzyści z własnej waluty i to trzeba wyjaśnić. To jest troszkę tak jak ze szczelinami dylatacyjnymi w moście. Jak jest most, to czasami Państwo przejeżdżacie przez takie miejsce, gdzie samochód podskakuje. Gdyby inżynierowie zbudowali taki most, który jest gładki, to nikt by się nie pytał, nikt by się nie dziwił, ale trzeba wyjaśniać. Inżynierowie wyjaśniają, że po prostu bez tych szczelin, które amortyzują, most w pewnym momencie mógłby się odkształcić, a nawet w ostateczności nawet zawalić. Jest tak, że elastyczny kurs walutowy działa jak taki antycykliczny amortyzator gospodarki. To znaczy w okresie boomu waluta się umacnia, natomiast i to nieco spowalnia wzrost gospodarczy, spowalnia boom. Natomiast w sytuacji kryzysu waluta się osłabia i ułatwia gospodarce przezwyciężenie kryzysu. Jest takich dwóch ekonomistów, właściwie już nie żyją, John Maynard Keynes i Milton Friedman. I to byli najwybitniejsi ekonomiści drugiej połowy dwudziestego wieku. W każdym razie debata między zwolennikami, ich zwolennikami kształtowała myślenie i politykę ekonomiczną drugiej połowy dwudziestego wieku. I oni prezentowali różne strony, można powiedzieć, w wielu kwestiach, ale akurat w jednej sprawie mieli pogląd podobny. To znaczy zwracali uwagę, że ze względu na ograniczenia w elastyczności cen, a przede wszystkim w elastyczności płac, kurs walutowy pełni bardzo istotną rolę dostosowawczą. I w niektórych sytuacjach, jeżeli kraj nie może dostosować swego kursu walutowego, to może z tego powodu gospodarka cierpieć długoletnią recesję. Jest tak, że moim zdaniem bardzo dobrym punktem odniesienia do dyskusji naszych na temat euro jest doświadczenie krajów nordyckich. Kraje nordyckie to jest Szwecja, Norwegia, Dania, Finlandia i Islandia. Wszystkie te kraje należą do europejskiego obszaru walutowego, natomiast, czyli mają dostęp do jednolitego, do jednolitego rynku, do, do, należą do europejskiego obszaru gospodarczego. Natomiast y, tylko Islandia i Norwegia nie są, członk- nie są członkami Unii, Europe- Unii Europejskiej. Natomiast kraje nordyckie szczycą się tym, że są najbardziej zintegrowanym regionem świata. Takie rozwiązania, jak którymi szczyci się Unia Europejska, jak wspólny rynek, strefa Schengen, tam istnieją już od sześćdziesięciu lat. Jest swoboda podróżowania, podejmowania pracy, ale te kraje mają pięć różnych walut. I tylko Finlandia jest w strefie euro i skądinąd przechodziła bardzo długą recesję po dwa tysiące, po dwa tysiące ósmym roku. I jest tak, że Szwecja jest dokładnie w takiej samej, w takiej samej sytuacji prawnej jak Polska, to znaczy jest członkiem Unii Europejskiej, nie weszła, nie weszła do strefy euro. Jeszcze warto przypomnieć, na to zwróciła uwagę moja szanowna poprzedniczka, że było coś takiego jak Skandynawska Unia Monetarna, która trwa kilkadziesiąt lat. Więc te kraje mają różne waluty nie dlatego, że nie wiedzą, że jest takie rozwiązanie jak Unia Monetarna, tylko wybrały inną drogę, nie mają żadnych planów, żeby tworzyć jedną walutę i integrują się przy pięciu różnych walutach. W Szwecji poparcie dla euro jest mniejsze niż w Polsce. Teraz po wybuchu wojny na Ukrainie, jak Szwecja się niepokoiła o swoje bezpieczeństwo, nie, nie, nie pojawiały się tam głosy, czy trzeba wstąpić do strefy euro. Natomiast pojawiły się głosy, żeby wstąpić do NATO i Szwecja aplikuje do NATO. Jest tak, że kraje skandynawskie, to znaczy kraje nordyckie, to jest szersza grupa, to są kraje bogate, zamożne, dość racjonalne, gdzie podejmuje się pragmatyczne decyzje i wydaje się, że często, gdy się dyskuje, dyskutuje o gospodarce, decyzje są bardziej pragmatyczne, mniej wiedzione takimi politycznymi emocjami jak w Polsce i myślę, że możemy pod tym względem kraje nordyckie naśladować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Stefan Kawalec, pierwszy mówca po stronie opozycji, tezy sprzeciwiający się tezie. Ja chciałem